Ale mnie wyzywał, to chyba zaraz jakiś mandacik tutaj dostaniesz. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Los Santos Police Department First Response.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Mm, jesteśmy pod...
We have officer requiring assistance in
Na razie nie chcę zgłoszeń, przepraszam bardzo. Dajcie mi tutaj, nie jestem tutaj. E, dajcie mi przerwę, tak? Pokażcie tam jakiś kod przerwy czy coś, nie wiem. Dziękuję. Dzisiaj mamy patrol dwuosobowy. Kapitan pozwolił mi wziąć po prostu jakiegoś świeżaka sprzed komendy, e, sprzed posterunku, więc widzę, że tutaj jest mm, kobieta z jakimś facetem, więc zaraz weźmiemy sobie kogoś do patrolowania. Oczywiście dostałem nowy uniform, e, jakieś dofinansowanie było, nowe pojazdy również mamy w szeregach naszej policji i otrzymałem, tak, otrzymałem nowy pojazd. Jest to Dodge policyjny z bardzo fajnymi tutaj aspektami, jak po prostu dzielona, e, taka oddzielona szyba, pleksa, jakaś coś takiego, żeby po prostu e, w razie co byli, byli, bylibyśmy bezpieczni. Nowy komputer pokładowy, kamera tutaj, taki jakby wideorejestrator, coś takiego do mierzenia prędkości, tam mamy dodatkowe radyjko. E, oczywiście otrzymałem jeszcze jedną tutaj wspaniałą funkcjonalność wraz z tym pojazdem. Jest to mianowicie, e, proszę ja was, świecące tutaj, o, widzicie, na ten napis tam, po prostu mam możliwość świecenia tym oto tutaj światełkiem, powiedzmy gdzieś tam w przechodniów, jakby tacy się znaleźli, kogoś by trzeba było tutaj podświetlać, ale to bardziej taka, wiadomo, lampeczka na noc. Więc podejdźmy sobie teraz do jakiegoś tutaj świeżaczka, weźmy go na patrol, być może nam się tutaj przyda. Weźmy sobie może chłopa Łysola. Dzień dobry, zapraszam, dzisiaj jedziesz ze mną. Bądź przygotowany, że będzie się działo dość solidnie. Wsiadaj za, znaczy nie za kółko. No wsiadaj jako pasażer, no na co czekasz? Patrzcie, jakie tutaj e, ładne ledy mam, bo to są LEDowe światełka, bardzo ładnie oświetlają. Bardzo mi się podoba tak swoją drogą ten samochód. Dobra, zróbmy się tutaj dostępni na zgłoszenia. Zobaczmy, co mamy.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Tego nie chcemy.
Citizens report solicitation in West Vinewood.
Jakieś przeszukanie czy coś? Nie. Tego nie. Napadu nie. To też nie.
All units, we've got shots fired at an officer on Um, Mad Wayne Thunder Drive. Code ninety-nine.
Okej, dobra, zakończ, dziękuję.
All units respond.
Do widzenia.
Citizens report a one forty-eight on Northgate Drive.
Nie, skradziony samochód też nie, pościg też nie. Kurde. O, poszukiwany członek gangu, tak? Nie, tego też nie, to jest za...
All units, we have a hit and run on Mad Wayne Thunder Drive.
za srogie, że tak powiem. Pościg za wózkiem widłowym. No dobra. Pościg za wózkiem widłowym. Jedziemy. Pierwsza akcja wspólna z partnerem. A coś ten wózek widłowy coś za szybko się tutaj przemieszcza. Krócimy sobie tędy. Dróżkę, dobra, zaraz mu zajedziemy. O, panie kolego! Pan się tu uspokoi. Proszę zjechać na pobocze. Tu policja. Jak widzicie, mam trochę modyfikacji poprawiającej wygląd, ulicę. Co to za samolot jakiś wielki tam leci? Proszę się zatrzymać. Bardzo dobrze. Ubezpieczaj mnie, gościu. Na ziemię.
Cease and desist, asshole! You're not going anywhere.
Tylko nie zastrzel go. Aresztujcie go. Aresztuj go. Dobrze.
L S P D, bullet in your ass.
Aresztuj. Osłaniam. Bardzo dobrze. Przeszukasz go? Czy mam to zrobić?
Give yourself up.
A, czyli od razu go tam gdzieś... Chyba ci ucieka coś. No. Ktoś ci próbował uciec. Dobra, musimy tutaj e, pana przeszukać. Ja to zrobię lepiej, bo to widzę, że się kolego tutaj chyba nie bardzo nadajesz. Mogę go przeszukać? Nie. Dobra, czyli on już jest chyba załatwiony, po prostu gra uznała, że jednak e, wszystko zrobiliśmy tak, jak powinno być. Poczekaj, tutaj do tego. Nie, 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 nie. Tu. Czemu nie mogę do radiowozu wejść? Ja chcę do radiowozu wejść. Halo. To jest do cholery. Znowu się coś popsuło. Patrz, nie mogę. Muszę sobie chyba zespawnować nowy. Zapraszam. Do nowego. Kurde, co jest z nim nie tak, no. Jest głupszy niż ustawa przewiduje. Idzie ze mną. Zapraszam. O, w końcu. Siadaj. Do wozu. Dawaj, dawaj, raz, dwa, bo nie ma czasu. Na wezwanie jakieś zaraz jedziemy. A ty ze spacerkiem tu łazisz.
Little Seoul.
O, widzę, że źle zaparkowany samochód zaparkowany. E, nielegalnie, czy jakoś tak po prostu tam było. To w sumie fajne takie wyzwanie, takie mm, społeczne. A być może będziemy mogli go odholować.
Mam modyfikację na holownik, więc zaraz sobie zobaczycie, jak to fajnie działa. Ogólnie bardzo dużo zmodowałem sobie tutaj, znaczy bardzo dużo modów mam ogólnie. Mam y, bardzo zmodowane tę, tą giereczkę. Jakby ktoś chciał listę modyfikacji, to prawdopodobnie będzie w opisie, albo będzie link do osobnej strony, bo nie wiem, czy się wszystko zmieści. Hmm? Powoli dojeżdżamy na miejsce. Uuu, ale się ktoś zaparkował. Dobra, ustawmy się tutaj. E, wygląda na opuszczony. Dobrze, więc mm, skoro wygląda na opuszczony... Uważaj sobie, jak jeździsz, człowieku, co ty, ty? Wyjazd do tyłu. Sio, do tyłu dam. Ja tu teraz muszę postawić barierkę. Poczekaj. Żeby nie przechodzić. Chcę na chwilę się zatrzymać, tam wstrzymać się. No kurde, człowieku. Nie widzisz, że tu trwa akcja policyjna. Że nie wiem, kurde, coś się dzieje. No nie no, muszę im postawić tak, wiecie, w ten sposób. Czekaj, direction, o. Na trójeczce. Postaw. Ty, samochód zniknął, ale jajca. Tu następna. Tam się proszę nie denerwować. Wszystko jest pod kontrolą. Ale mnie wyzywał, to chyba zaraz jakiś mandacik tutaj dostaniesz. E, dobra, więc wzywasz tutaj holownik, czy ja mam to zrobić? Co tutaj jest? A, mogę tylko zakończyć sobie. Co robisz? Wzywamy holowniczek, co? Proszę tam się uspokoić, bo inaczej pana aresztuję, tak? Proszę cierpliwie poczekać. E, teraz tak. Musimy wezwać po prostu... Kurde, co by tu zrobić? Czekaj, bo nie ten guzik. Co tam się dzieje? To po prostu jest jakiś potrzebny jakiś, nie wiem, kolejny patrol czy co? E, musimy teraz ogarnąć, w jaki sposób. Dobra, zdecydowałem już, co robimy. Tak więc y, Lincoln osiemnaście wzywa tutaj na swoją pozycję do zgłoszenia e, po prostu holownik, tak żeby po prostu mm, odholować pojazd, tak? Zgłaszamy. Dobra. A, to w sumie dobrze, że tutaj się ustawiłem w taki sposób, że ten, e, że jest widoczny ten samochód. I teraz tak, z której strony on tam podjedzie, żebyśmy mogli tutaj dobrze się zorientować. Dobra, widzę znacznik. Dobry. Nie ta strona. I co teraz? Mamy czekać? Uuu. No dobra, troszeczkę się tutaj powiedzmy pogubił. Trzymaj H. Okej. O, jest obok.
Co on robi? Ale go zapakował. Dobra, musimy zwijać po prostu te barierki. Już jedziemy, nam się nie denerwuj. Trakersie. Wszystkie. Okej, są zrobione. Siadaj, młody. Jedziemy. Zaraz chyba tutaj ktoś kontrolę będzie miał, mi się wydaje. Za te nieuprzejmości. Proszę, śmiało. Można jechać. I oczywiście kontrola od razu. Dana mandacik dostanie za takie niecenzuralne słowa w kierunku do e, funkcjonariusza tutaj e, publicznego, na stróża prawa. Dalej proszę podjechać. Jeszcze kawałek. No tak troszeczkę słabo pan zaparkował, więc wydaje mi się, że drugi mandacik będzie za po prostu złe parkowanie. Zapraszam. Dobrze, to, to... No, zapraszam. Niech się pan nie krępuje. No nowe miejsce miał mieć, tak? Jedziemy. No, ale to, to kurde toporne coś jest. Dobra. Zrobimy to w ten sposób. Młody, ty tam się patrz i się ucz, jak się tutaj rozprawia z innymi. No Jezu, nie przejadą teraz, tak? Przestań panie tam trąbić. Pani tam nie biega po tej ulicy. Bo zaraz jakieś potrącenie będzie. Chodź, młody. Bo musimy tutaj e, wykonać swoją robotę. Poczekaj, młody. Dobra, sprawdzimy zaraz sobie tablicę.
I'm a cop, you idiot!
Dokładnie tak, jestem policjantem. Poproszę I D. Pan sobie tutaj chwileczkę poczeka. Idziemy sprawdzić w bazie naszej, czy nie jest pan może jakiś poszukiwany. Siadaj, młody. Dwa razy nie będziemy tutaj ciebie uczyć. Danielka wyszukujemy. O, żeś się pan doigrał. Dobrze. Zapraszam. Potrzebuję wsparcia lokalnego. W zasadzie na dwójeczce możecie tutaj podjechać.
We have a code ninety-nine in, uh, Little Seoul.
O, człowiek może być agresywny, może zacząć uciekać czy coś.
Units respond code two.
Ja bym jeszcze sprawdził tutaj ciężarówkę. David, dobrze, dziękuję bardzo za twój, za twoje copy. Czy pojazd jest... O, zreportowany jako kradziony. Dzień dobry. Czemu na bombach żeście przyjechali? A wy do mnie? Oni do mnie. Na dwójce, ale na bombach, dobrze. Tak więc, panie kolego, proszę wysiąść tutaj z pojazdu.
Hands up in the air, now!
Kto to powiedział? Bardzo proszę się tutaj odwrócić, bo musimy pana tutaj przeszukać. Proszę się odwrócić. Proszę wykonywać, proszę wykonywać polecenia. Proszę wykonywać polecenia, bo inaczej pana zaaresztuję, tak?
Holy shit!
Dobrze. Sam pan chciał. Nie wykonuje pan poleceń funkcjonariusza.
Completely insane!
E, więc został pan zakuty i zarówno zostanie pan również przeszukany. Tak. Czekaj, bo tutaj
Damn it!
a z tym chłopem moim to... Okej, okay, przeszukamy go. Nie. Nie przeszukamy go? A, za blisko pojazdu stoi. Pokaż. Złap gościa. Dobra, odejdźmy kawałek. Tak, żebym mógł cię przeszukać. Stoisz w tym miejscu. Że też nie mogę tak na przykład zlecić po prostu, wiecie, przeszukania komuś innemu. Okej, przeszukujemy, czy coś ma tutaj nielegalnego. Nie ma nic. Dobrze, więc e, pan tutaj to po prostu zostanie zaaresztowany. Okej. Dobrze. Czy ktoś tutaj podjedzie, żeby go zabrać? Czy nie? Kucnij se pan, człowieku. To chyba inaczej musimy zrobić. E, lokalna jednostka transportowa musi tutaj podjechać.
We have an officer requiring prisoner transport assistance in uh, Little Seoul.
Bardzo proszę, można przejeżdżać. Proszę się nie krępować.
Units respond code two.
No, jesteście po prostu jeszcze bardziej głupi niż mój partner dzisiejszy. Jedzie, tylko skąd? Ale będzie, że na dole jest. A nie, jednak jedzie tutaj. Jedzie chyba ta pierwsza wezwana. W ogóle se trzeba było zjechać w ogóle z tego mostu, wyskoczyć, nie? Ukrzyczeli mnie. Zabierzecie go czy nie? Dobra, ja jadę, mnie to w sumie już nie interesuje. Co wy sobie z nim zrobicie? Siadaj, młody. Jedziemy. To tutaj proszę go ładnie zabrać, nie? A, dobra. Siadaj, człowieku. Do mnie. Siadaj do samochodu, jedziemy. Zapraszam. Specjalne zaproszenie mam ci wysłać, czy mam cię zostawić? Już wolałem samemu jeździć. Siadaj do tego samochodu, że no przecież nie będę się z tobą użerał tutaj północy teraz.
Przestań kaszleć i wsiadaj, co jest z tobą nie tak? Masz jakieś zaburzenia? Psychiczne? Mam cię zaprosić tutaj specjalnie, czy co? Wsiadaj. To jest tak głupi, że aż szkoda gadać. Wsiadasz czy nie? No, bo już miałem jechać bez niego. Dobra, przyjmujemy następne jakieś zlezonko. Dobra, bierzemy skradziony policyjny pojazd. Więc będzie w sumie fajnie. Na pewno. Tylko jeszcze by się przydało zjechać na przykład stąd, nie? Dobra, wiecie co? Zrobimy to w ten sposób. Trochę jestem na lipnej pozycji. O kurde. Dobra, zrobimy to trochę inaczej. Dobra, podjeżdżamy. Dobra, zaczyna uciekać. Tu Lincoln osiemnaście. Bardzo proszę o wsparcie lokalnej jednostki powietrznej i ze dwóch patroli lokalnych. Gonimy samochód policyjny. Jesteśmy na San Andreas Avenue. E, kierujemy się tutaj mm, mostem do góry. Wciąż na San Andreas Avenue. E, podejrzany ucieka suwem policyjnym. Mm, Dołączyło do nas dwa radiowozy, które z tych jeden, dwa aktualnie już są po prostu zniszczone. Jesteśmy na Power Street, e, jedziemy w kierunku północnym. E, jesteśmy niedaleko. E, Okej, poczekaj, bo trochę, trochę się zgubiłem przy tych ulicach. Ciężko jest czytać i jednocześnie prowadzić. Jesteśmy na e, niedaleko Capital Avenue, Occupation Avenue. Na... Proszę, co tam uważaj, człowieku. Ja tu jestem superwizorem tego pościgu, więc mnie nie wyprzedzajcie, tak? E, Okej, jesteśmy na y, Cancer Way. E, podejrzany wciąż ucieka tym samym pojazdem. Skręcił w lewo w A B Milton. Uuu, przejeżdża obok e, Medical Center. E, skręca w lewo, kieruje się po prostu na, e, na, mm, na wschód, e, na Dorset. Kolejny patrol dołączył, przejmuje, em, przejmuje superwizora i przejmuje także raportowanie. Trochę przerąbane jest tak raportować, jakby ten było, nie? Co innego, jakby na przykład, nie wiem, siedząc z boku. Dobra, przejmuję superwizora, e, jedziemy na w okolicach Power Street. E, próbuję pitować tutaj naszego podejrzanego. Jeśli to nie zadziała, to spróbujemy użyć po prostu broni, aby jego zatrzymać. Szkoda, że nie mogę zgłosić jakiejś blokady po prostu. E, kierujemy się prawdopodobnie Tak, jedziemy na Mirror Park, East Vinewood, po prostu jedziemy na Popular Street. Podejrzany kieruje się bardziej na obrzeża miasta. Za niedługo będziemy przejeżdżać obok starej fabryki ciuchów, e, więc być może podejrzany będzie chciał po prostu wyjechać z miasta. Doszło do małej kolizji, e, z której podejrzany wciąż wyszedł cało. Mm, Zostałem sam. Potrzebuję jeszcze troszeczkę posiłków, ze trzy patrole by mi się przydały, tak na wsparcie, tak żeby jeden chociaż mógł gdzieś zablokować. Mm, Okej, w dalszym ciągu jesteśmy na Popular Street, jedziemy w kierunku doków. Dołączył do nas jeden patrol, jest i drugi. Obecnie są cztery patrole plus helikopter policyjny, który nas supportuje z góry. E, Okej, jedziemy na wschód w tym momencie. Ogarnijcie się w tej Impali, dobra? Te znaki koszą tam, człowieku. <sighs> Zmęczyłem się naprawdę tym komentowaniem. O, troszeczkę doszło tutaj do kolizji między pojazdami cywilnymi. Podejrzany wyjeżdża z miasta. Kieruje się, jest na El Burro Heights, kieruje się w stronę e, północno-wschodnim, ale mi F P S-y spadły. Łamatko. Podejrzany w dalszym ciągu ucieka na wschód. Jedzie tą samą drogą. Bardzo dobry manewr pit wykonany przez jednego z naszych tutaj e, patroli. Podejrzany się zatrzymał, został zablokowany. Prawdopodobnie to jest koniec pościgu.
You're done running.
Kładź się na ziemię. Kujcie go, osłaniam. Dobrze. Tam jesteś przegrany, frajerze. Dałeś się złapać. Dziękuję. Bardzo dobra robota. A ty oczywiście jak zwykle nic nie robiłeś.
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Lincoln osiemnaście, pokaż kod cztery. Wracamy do służby. Ty sam siadę do samochodu. Zabrali go? Zabrali go. Siadaj. Siadaj, gościu, jedziemy. Nie, ja po prostu z nim nie wytrzymam, nie? Dobra, niech cię po prostu inny patrol przejmie. Ja cię mam dość. Mam naprawdę dzisiaj dość. Po prostu oni są najgłupsi na świecie. Ja nie wiem, po prostu jak mam z nimi współpracować, to mi jakoś tak ciężej jest. Samemu jakoś tak, nie wiem, lepiej. Zawsze wolę po prostu wezwać sobie tak jakby wsparcie, tam gdzie radiowóz się w ogóle rozwalił, niż po prostu z nimi tutaj jeździć. Dobra, jedziemy jeszcze do pomocy przy zatrzymaniu.
Roger.
Ktoś ucieka. Mamy tutaj jednego podejrzanego.
Officers report a possible one forty-eight on Innocence Boulevard.
Odmawiam. Em... Okej. Odmawiam po prostu. Chociaż raczej nie odmawiam. Wszystko załatwione. Podejrzany jest prawie że zatrzymany. Stój. Ręce do góry. Nie uciekaj, bo będę strzelał. Ręce do góry, spokojnie wysiądź z samochodu. Ręce do góry i spokojnie wysiądź z samochodu. Powtarzam.
Hey, you wanna shit in a bag?
Przejmijcie.
Degenerate! Hey!
Na ziemię.
Fucking scum!
Dobra, przejęli. Osłaniam. Możecie kuć. Jeśli skują, to ja po prostu jadę na moje zgłoszenie.
All those big boys.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Lincoln osiemnaście, oddalam się od e, zatrzymanej tutaj za próbę ucieczki.
The right to
I do samochodu wsiada, nie?
greatest country on earth doesn't take kindly to criminal scum.
Dobra. To jest nie tak, nie? Któryś mod musi kolidować tutaj. Dobra, jedziemy w sumie na, do tej pomocy, bo tam funkcjonariusz czeka. Lincoln osiemnaście, zgłaszam e, podjęcie mm, zgłoszenia wcześniejszego przed pościgiem. Jadę na autostradę wspomóc zatrzymanie. Ok, dojeżdżamy już na miejsce, widzę, że jest. Ok, muszę się skontaktować z oficerem. Po prostu wychodzimy. Idziemy. Ok. Rozumiem. Ok, zobacz co u niego. Ja oczywiście osłaniam. W razie jakby było coś nie tak. Z drugiej strony sobie tutaj po prostu podejdę. Jak to na filmach, wiadomo.
We have a one forty-eight in Palomino Highland.
Podejrzany samochód ucieka, rozpoczynamy pościg. Jestem w jednoosobowym patrolu. E, a ty co, tak sobie stał? Nie gonisz? Normalny jesteś? Dobra, potrzebuję w takim razie pomocy.
Assistance required in Palomino Highland.
Ehm, potrzebuję też pomocy patrolu stanowego, najlepiej dwóch, bo to oni znają okolice najlepiej. E, jedziemy cały czas autostradą, podejrzany prawdopodobnie nigdzie nie skręcił. Mm. Okej. Zgubiliście go na autostradzie? Dobra, widzę go. Fajnie. Już dołączam, jestem tuż za wami. Dołączam się do pościgu. Ehm, raportujcie na bieżąco, jak tam sytuacja. Ale szybki ten samochód jest. W sensie te, tego uciekiniera. Jest jakiś sportowy, a ja niestety nie zabrałem żadnych, powiedzmy, ulepszeń. Zjechał z autostrady, dobrze, rozumiem. Lincoln osiemnaście potwierdza, widzę was. O, widzę, że na motorkach jadą. Lincoln osiemnaście przejmuje.
Dobra. Widzę podejrzaną, czy tam podejrzanego, nie wiem kto to był. E, widzę, że jest jeden patrol. Patrol miał kolizję, więc przejmuję superwizora. Jadę za nim. E, kieruję się na Seniora Way. Jedziemy na północ. Jest to droga niedaleko torów kolejowych. Zaraz będziemy przejeżdżali pod mostem. Bardzo proszę jeszcze o dwa lokalne wsparcia i bardzo proszę o lokalny helikopter, żeby mógł nadzorować sytuację. Podejrzany miał kolizję, kolizję również z radiowozem. Próbujemy go zatrzymać. Proszę wysiąść z samochodu, proszę zachować spokój. Albo użyjemy do tego broni. Dobra, podejrzany niestety uciekł, blokada się nie udała. Przejeżdżamy obok fioletowego dinozaura. Mm, jedziemy cały czas na północ. Podejrzany prawdopodobnie zaraz zjedzie na autostradę, jednak tego nie zrobił. Wciąż kieruje się na północ. Jest, jest kolizja, podejrzany po prostu uderzył w słup. Wychodzi z rękami do góry. Osłaniam, możecie go kuć. Stanowa policja przejmuje sprawę w tej sytuacji. Wszystko prawdopodobnie dobrze się zaraz zakończy. Ok, skuli go, zabierają go. Lincoln osiemnaście, pokaż kod cztery. Kończymy, kończę na dzisiaj służbę, tak więc jestem niedostępny na przyszłe wezwania.
Attention, this is dispatch.
Wracam na posterunek zdać samochód oraz uniform wraz z wyposażeniem.
We are code four. No further units required.
Dziękuję bardzo. Tak więc dzisiaj moja służba dobiegła końca. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to ci zostaw łapkę, napisz komentarz, co sądzisz o czymś, o takim, takich przeprowadzonych pościgach czy coś. E, staram się, chociaż nie jest to łatwe, bo nie jest łatwe komentowanie, patrzenie na nazwę ulic, e, kierunku jazdy i jednocześnie mm, powiedzmy prowadzenie pościgu. Ale w sumie fajnie się bawię przy tym. Fajnie się bawię, fajna modyfikacja. Mam nadzieję, że mm, jeszcze powstanie masę takich odcinków. Tak więc jeśli Ci podobało, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o subskrypcji z dzwoneczkiem. E, zapraszam Cię do zaobserwowania mojego Instagrama i do dołączenia na mojego Discorda. Wszystkie linki masz w opisie. Ja mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.